Natomiast dzisiaj rozmawiamy o tym, jak te leady generować, czyli w jaki sposób z tego ruchu wygenerować jak największą ilość potencjalnych szans sprzedażowych. Najlepszą metodą podobno generowania leadów jest content marketing. Tak, według wszystkich badań wychodzi, że aby generować leady, musicie inwestować w content. I z mojej perspektywy oczywiście content jest wartościowy, natomiast najważniejsze jest nie tworzenie contentu, jest zwią- znaczy proces generowania leadów to nie jest proces tworzenia contentu. Niestety bardzo często marketerzy uważają, że jeżeli opublikowali trzy blog posty albo stworzyli jakiś materiał na YouTube'a, albo napisali bardzo merytorycznego posta na Facebooku albo artykuł na LinkedInie, no to super, to jest, że tak powiem, moja robota marketera jest wykonana. Moja, moje zdanie jest zupełnie inne. My powinniśmy generować treści tak atrakcyjne, aby potencjalni klienci chcieli za nie płacić swoimi danymi kontaktowymi, czyli aby jeżeli tworzymy treści, tworzymy różnego rodzaju treści, o tym za sekundkę, to najistotniejsze jest to, żebyśmy tworzyli je na tyle atrakcyjnie, że klienci chcą za nie zapłacić, a w tym momencie mogą płacić czasem, tak jak wy w piękny czwartkowy wieczór wysłuchujecie moich słów, albo mogą płacić swoimi danymi kontaktowymi, mogą też płacić pieniędzmi, jeżeli ten content jest na tyle wartościowy, że warto za niego zapłacić. Jeżeli chodzi o rodzaje treści, to ja pewnie mógłbym tutaj poopowiadać ze trzy godziny o tym, jak można tworzyć różnego rodzaju raporty, albo e-booki, albo infografiki, albo wideoporadniki. Bardziej chciałbym się skupić dzisiaj na tym, nie tyle jakie rodzaje treści można generować, bo to są różne formaty przyjmujące, znaczy treść jest jedna, ale ona może przyjmować różne formaty, a bardziej mi zależy na tym, abyśmy przegadali to, jak powinniśmy podchodzić do tworzenia tych treści. Dla mnie istotno, jedną z najistotniejszych kwestii jest dzielenie treści na mniejsze części. Czyli jeżeli mamy napisany artykuł z najlepszymi dziesięcioma praktykami o, albo mamy artykuł w czymś, w czym nasza firma się specjalizuje, to jeżeli napisaliśmy jakiś, jakąś treść i zanim ją wzbogacimy o grafiki i różne elementy, to dobrze byłoby wydzielić z niej jakąś część, za którą klient będzie w stanie zapłacić tymi swoimi danymi kontaktowymi, czyli zostawić leada. Także pierwszy element, tak jakby najlepsza porada, jak tworzyć content marketing, po pierwsze, twórz na tyle dobry content marketing, że ludzie chcą się, chcą za niego zapłacić swoimi danymi kontaktowymi. Z drugiej strony, jeżeli udostępniasz po części te treści za darmo, to udostępniaj je w sprytny sposób, tak aby za część tych części, tych treści klienci płacili. Czyli jeżeli piszemy artykuł na blogu, to zostawmy dodatkową treść, która jest do ściągnięcia albo dostępna po podaniu jak, danych kontaktowych. Z mojej perspektywy uważam, że najlepszą strategią do podejścia do tworzenia treści jest przeformatowywanie tych treści. Czyli jeżeli mamy jakąś treść główną, czyli nasz artykuł ekspercki, jest on wpisem na blogu, to oprócz tego, że powinniśmy mieć pewien element, który spowoduje, że klient zostawi z tego leada, to my przy dystrybucji tej treści powinniśmy ją przeformatować na kilka rzeczy. Czyli jeżeli mamy artykuł ekspercki na naszym blogu, bo raczej powinniśmy sprowadzać te treści do nas, to dobrze jest zrobić taki skrót tego artykułu i opublikować go chociażby na naszym profilu na LinkedInie, bo to jest od razu fajne źródło ruchu. Możemy, z, jeżeli te treści są w miarę fajnie ustrukturalizowane, skrócić te treści do prezentacji na LinkedInie, na SlideShare, czyli też tak na, naprawdę części LinkedIna. I SlideShare również ma swój ruch i tak jakby zajawkę samej prezentacji, zajawkę tej merytorycznej treści, którą tworzymy, umieścić na SlideShare. Oprócz tego w samej treści fajnie jest właśnie dodać tą dodatkowy element, taki ściągalny, czyli element downloadowalny, aby klient do całego artykułu miał jakąś checklistę, e-book albo jakąś taką treść dodatkową. Sam artykuł możemy później przetworzyć w formie audio i przy delikatnym przeformatowaniu stworzyć na ten temat nasz wpis na, znaczy nie wpis, tylko odcinek podcastu, jeżeli taki prowadzimy. Jeżeli mamy odcinek podcastu, czyli mamy wersję audio, no to możemy ją w dosyć prosty sposób dodać, prawda, te takie działające, działający głośnik i opublikować ją na YouTubie, czyli wykorzystujemy nie tylko tak jakby treść na blogu i to jest wszystko, tylko republikujemy tę treść w troszeczkę przeformatowanej wersji, natomiast sama treść jest cały czas tak jakby jedna i główna. To jest bardzo dobry sposób na nie tylko Tworzenie treści generujących leady, ale tak jakby promocję tych treści. Z mojego doświadczenia bardzo fajnie działają takie brzydkie, acz użyteczne treści. Bardzo często jak działy marketingu podchodzą do tworzenia treści, to myślą, że okej, no to e-booka to musimy zro-, z-, zatrudnić grafika, żeby to zrobił, później copywriter do sprawdzenia. Niestety treści typu lead generation <laughs> bardzo często nie są czytane z mojego doświadczenia, bo nie, nie chcę mówić, że one są niemerytoryczne, bo ten webinar jest lead generatorem, ale konsumpcja tych treści ściągalnych nie jest taka stuprocentowa, natomiast jeżeli i tak jakby oprawa graficzna nie jest bez znaczenia, natomiast nie trzeba się na tym tak strasznie skupiać. Z mojego doświadczenia wynika, że brzydkie, acz użyteczne treści są dużo bardziej wartościowe dla naszych odbiorców. I jeżeli mamy jakąś checklistę, czy to jest dosłownie P D F albo jakiś Google Spreadsheet, albo mamy jakiś spreadsheet, który jest kalkulatorem, bo wylicza to i to, albo mamy jakiś szablon, Canvę, to może być dosłownie prezentacja w PowerPoincie, która ma swoje puste elementy do wystawienia, albo jest to zestaw, czyli na przykład lista dziesięciu narzędzi, lista piętnastu sposobów, lista najważniejszych źródeł. To są elementy, które nie muszą być super graficznie obrobione, natomiast one są wartościowe dla odbiorcy i oni są w stanie za nie sporo zapłacić, w rozumieniu zapłacić za ściągnięcie tych treści, w swo-, za, zapłacić za te treści swoimi danymi.